Co jest z tej strony Hubsters2000. No i dzisiaj mam dla Was taki mały zestawik z 2006 serii Lego Duplo Primo albo Lego Baby. Samolocik. I dajcie chwilę tutaj. O, tak się właśnie go składa. Figurka wygląda w taki oto sposób. Możemy mu tak o pokręcić całą tą główką. Czapki nie możemy zdjąć. Dla porównania wzrostowo tą figurkę, to ta duża figurka tak wygląda do tej mniejszej. Oraz mamy tutaj samolocik. Możemy coś tutaj przyczepić, tę figurkę. Ma tutaj napis Lego. Kółka się kręcą, śmigiełko się kręci. Oczy są. I myślę, że jakbyśmy to dali dziecku dzisiaj, no to by się bawiło. Tak więc cześć!